Co czeka nas w pierwszym wyzwaniu? To lemoniada! Ojej, wygląda na to, że babcia nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Zaczęła kroić cytrynę w równiutkie plasterki. Właśnie tak. Teraz wkładaj do dużej szklanki i dodaję trochę cukru. Ej, wyluzuj, babciu! Co ci zrobiły te cytryny? Spokojnie, nic się nie stało. Teraz dodajemy wodę gazowaną. Świetnie i mieszamy. Troszkę lodu i mięty. Dobra robota, babciu. A teraz kolej szefowej kuchni. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwą lemoniadę. Przy okazji to mój popisowy przepis. Najpierw cienko kroimy ogórka. Skręcamy te plasterki i wrzucamy do szklanki z lodem. Ach, co za zapach! Do szklanki wlewamy zieloną herbatę. To mój ulubiony rodzaj. Teraz kroimy limonkę, wrzucamy jeden kawałek do lemoniady, a drugiego używamy jako dekoracji. Przyozdabiamy jeszcze ogórkiem i świeżą miętą. To jest to! Perfekcyjnie! Wow, jak fajnie! Ojej, poniosło mnie z tym napojem. Chwileczkę! Mam dobry pomysł. Nalewamy napój do szklanki. O tak, owoce też się przydadzą. Dodajemy cukier. Im słodszy napój, tym lepszy. Teraz to wszystko blendujemy. Dodajemy masę do naszego napoju. Mieszamy. Wlewamy owocowy syrop. Będzie jeszcze słodsze i jeszcze smaczniejsze. Dekorujemy lemoniadę i gotowe. Dobra robota, Jane. Spójrz na tę lemoniadę. Myślę, że Mary będzie zachwycona. A może wolałaby przepis babci? A może lemoniadę szefowej? Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Próbuj jak najszybciej, Mary. Najpierw wzięła lemoniadę szefowej kuchni. Co? Mary w ogóle nie lubi smaku tej lemoniady.
Oh.
Niewiarygodne. Cóż, próbujmy dalej. Lemoniada babci. Nieźle. Został tylko napój siostry. Ciekawe, czy posmakuje Mary. O wow! Mamy zwycięzcę! Jest nim Jane. Gratuluję zasłużonej wygranej.
What?
Wow, jak dużo składników! Co będziemy gotować? Rybę? Nieźle. Zobaczmy, kto jest najbardziej uzdolniony w gotowaniu tego dania. Wygląda na to, że babcia nie ma czasu do stracenia, ponieważ bierze kawałek ryby i wrzuca go od razu na patelnię. Okej. Spróbujmy zrobić to, co babcia. Co za zapach. Dobra, chyba ujdzie. A póki co pogram w moją ulubioną grę. Okej, czas obrócić rybę. Troszkę soli. Troszkę pieprzu. Cudownie, po prostu cudownie. Co? Chyba nikt nie wie, jak przygotować rybę. No to ja wam pokażę. Na początek potrzebujemy troszkę pomarańczy, troszkę przypraw, trochę oleju. To wszystko. Teraz obtoczymy rybę w naszej cudownej panierce i usmażymy.
Ach, prawie zapomniałam. Będziemy potrzebować tego wszystkiego. Doskonale. Wrzucamy to do blendera, trochę soku pomarańczowego dla smaku. I nadszedł czas, żeby zblendować nasz sos. Uwierzcie mi, mało kto próbował czegoś takiego. Tymczasem nasza ryba jest już odpowiednio wysmażona. Kładziemy ją na talerzu. Teraz moja ulubiona część. Serwowanie. W mojej restauracji podajemy rybę w ten sposób. Limonka i nasz firmowy sos. Proszę bardzo, na koniec troszkę zieleniny. Idealnie. Ej, dziewczyno, chcesz tu wzniecić pożar? Powinnaś być uważniejsza, Jane. Zobacz, co się stało z twoim kawałkiem ryby. Ale kończy nam się czas. Trzeba będzie podać taką, jaką masz. Nie wygląda najlepiej, delikatnie mówiąc. Czego nie można powiedzieć o rybie babci. Dobra robota. I na końcu danie szefowej kuchni. Taki serwis doceni każda restauracja. A co doceni Mary? Zaraz się przekonamy. Chyba od razu zrezygnowała z dania Jane. I przeszła do porcji babci. Posmakowało jej. Ale czekaj, Mary, nie jadłaś jeszcze ryby szefowej. Okej, chyba danie restauracyjne nie przypadło Mary do gustu. Przykro mi, szefowo, ale tym razem serce Mary skradła babcia. To takie słodkie. Nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Zobaczmy. Babeczka! Ciekawe, który z naszych zawodników jest najbardziej wykwalifikowanym cukiernikiem. Babcia oczywiście wie o pieczeniu bardzo dużo. Od razu zaczyna wyrabiać ciasto. Popatrzcie na tę prędkość. Super! Babcia dodała już wszystkie składniki. Czas na ubijanie. Ubijamy ciasto jak należy. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze foremek do babeczek. Jakie one są piękne! Delikatnie wlewamy ciasto do foremek. Właśnie tak. Pozostało już tylko wstawić je do piekarnika. Ekstra, dobra robota, babciu. A teraz czekamy. A jak sobie radzi szefowa kuchni? Jej ciasto jest prawie gotowe. Teraz dorzuca owoce. Ojej! Ubija je razem z masą. Jak ładnie. Co dalej? Czas na wyciągnięcie foremki. Wlewamy naszą piękną czerwoną masę do dużej formy na muffinki i wstawiamy do piekarnika. Super! Jak fajnie! A co u mnie? Kurczę, to ubijanie ciasta jest mega nudne. Ale mam pomysł. Widziałam ostatnio taki lifehack. Oto on. To genialne. Więc ja też mogę tak łatwo zrobić babeczkę. I też mi tak ekstra wyjdzie. Dobra, decyzja zapadła. To lecimy. Zaraz zobaczymy, jak działa ten lifehack. Do mleka dosypujemy rozpuszczalne kakao i trochę syropu czekoladowego. Świetnie, a teraz mieszamy. Powstałą masę wlewamy do kubka. Piekarnik nie sprawdzi się w przypadku tego przepisu. Będziemy musieli użyć czegoś innego. Mikrofalówki. Super! Wkładamy to do mikrofalówki, a teraz musimy tylko czekać.
O, myślę, że babeczki babci są gotowe. Jaka apetyczna skórka. I ten zapach. Układamy babeczki na talerzu. Troszkę cukru pudru na wierzchu. Myślę, że babeczka szefowej też jest gotowa. Wyjmujemy ją z piekarnika. I oczywiście szefowa musi ją podać w wyjątkowy sposób. Och, jak dużo bitej śmietany. Co może być lepszego niż połączenie owoców i bitej śmietany? Moja babeczka też jest gotowa. Mam nadzieję, że ten lifehack mnie nie zawiedzie i że babeczka faktycznie okaże się pyszna. Wygląda dobrze. Mary powinna to docenić. Jestem pewna, że moja wnuczka dokona właściwego wyboru, bo moje babeczki są najlepsze. Od czego by to zacząć? Babeczka w kubku? To dziwne, ale wygląda dobrze. Spróbujmy. No, taka sobie. Okej, co my tu jeszcze mamy? Spróbujmy tego. No nieźle, ale nie jestem zachwycona. Wow, jaka ogromna babeczka! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszna! Tak, ta babeczka jest zdecydowanie najlepsza. Babeczka szefowej wygrywa. Nikt nie oprze się takiemu deserowi. Znowu mamy dużo składników. Co robimy tym razem? Zupę? A jaka jest twoja ulubiona zupa? Napisz w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie twoje ulubione danie. Wygląda na to, że szefowa całkiem na serio podchodzi do robienia zupy. Spójrzcie, ile ma różnych składników. Ale nie można zrobić żadnej zupy bez wody, prawda? Teraz troszkę śmietany i masła. I to wszystko. Dodajemy jeszcze przyprawy. Spokojnie, szefowo. Wygląda na to, że lista składników tej zupy jest naprawdę długa. Teraz krewetki. Super. Jane chyba naprawdę dobrze się bawi. Czas, żebyś wzięła się za gotowanie, Jane. Babcia już pokroiła wszystkie potrzebne warzywa. Wygląda na to, że czeka nas zupa grzybowa. Założę się, że babcia sama zebrała te grzyby. Wspaniale. Dodajemy śmietankę i mielimy. Świetnie. Jaką fajną zupę zrobiła babcia. Kurczę, nie zapamiętałam przepisu. Potem chyba to wrzuciła do środka, prawda? A może to? Smakuje nieźle, ale nie chcę tego. O, mam! To mi się na bank przyda ser. Wrzucamy go tutaj. I mieszamy. Dokładnie mieszamy. To gotowanie zupy nie jest takie trudne. Teraz wrzucę trochę marchewki. Ekstra! Ojej, to urządzenie jest wspaniałe. No to jedziemy. Mieszamy dalej. Myślę, że nadszedł czas, aby nakładać. Ta zupa jest doskonała. Przy okazji to mój popisowy przepis. Co o tym sądzisz, babciu? Co za amatorki.
Pozostała już tylko dekoracja. I voila! Czyja zupa zdobędzie serce Mary? Zupa Jane jest bardzo niezwykła. Zupa grzybowa babci wygląda cudownie, ale wykwintna zupa szefowej wygląda równie dobrze. Wszystko zależy od ciebie, Mary. Zacznę od tej, dziwnie pachnie. Ble, czy to grzyby? Nienawidzę grzybów. Następna. Co my tu mamy? Wygląda ciekawie. Nie, to wcale nie to. Teraz trzecia zupa. Wygląda jakoś ohydnie, ale spróbuję. Wow, to najlepsza zupa, jaką kiedykolwiek jadłam. Tak, to zwycięzca. Wow, Jane, gratulacje, co za niesamowita wygrana. Wow, to jajko Kinder. Czekają na nas niespodzianki. Wielkie niespodzianki, ogromne. Sprawdźmy, co mam. Co? To oszustwo! Surowe jajko? A ja chciałam dostać zabawkę. Teraz boję się tego spróbować. Wygląda jak czekolada, fajnie. Są jeszcze dwa takie malutkie. To też oszustwo. Fuj, to są surowe jajka. Nie chcę jeść surowych jajek, ale można przecież wyhodować z nich kurczaki. Co ty robisz? Zaraz się o tym przekonacie. Patrzcie, jajko się rusza. Spójrzcie, to prawdziwe kurczaczki. Takie małe i puszyste. Tak, są takie milutkie. Są takie słodkie. Dowiedzmy się, co kryje się pod kloszami. Już sprawdzam. Ojej, chyba coś mi się wydawało. Nie, jednak nie. Tam nic nie ma. Lepiej wy sprawdźcie. No dobra. Fuj, co to jest? U ciebie też. Fuj, to przecież... Tak, wiemy, co to jest. Jak to śmierdzi, to straszne. A ja mam najwięcej ze wszystkich. Może to czekolada? Nie wydaje mi się, żeby to śmierdziało. Julia, nie rób tego! To naprawdę czekolada, a raczej Nutella. Uwielbiam ją. Spróbuj też mojej. Pewnie, niczego się już nie boję. To też Nutella. I jest to naprawdę dobra Nutella. Masz, Austin, spróbuj. Fu, chociaż... To jest pyszne. Jak tego dużo, super. Daj Emmie. Racja, Emma, trzymaj. Nie. O, to całkiem dobre, daj mi jeszcze.
Fu, to ryba, jest obrzydliwa i śmierdzi. Emma, zaczynaj. Tak, Emma, ty pierwsza. Ja? No dobra, przynajmniej mam małą rybkę. Fu, ochyda. Austin, kontynuuj.
Okay.
Nie mogę, to śmierdzi. Lepiej ją wypuszczę, pozwolę jej żyć. Nie chcę zabijać biednej rybki. Julia, teraz twoja kolej. A ja mam pomysł. Przygotuję kulinarne arcydzieło. Pachnie rewelacyjnie. Jesteśmy głodni. Spokojnie, wystarczy dla wszystkich. Proszę bardzo. To najsmaczniejsza ryba, jaką kiedykolwiek jedliście. Ciekawe, co mamy tym razem?
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego małego chipsa. A mój jest ogromny! A ja mam najmniejszego ze wszystkich. Nie tylko ty. Spójrz na Emmę. Jestem gotowa to pochłonąć. No co tak patrzycie? Jest po prostu pyszne. Mój chips też, ale taki mały. I jeszcze coś mi w zębach utknęło. Julia, może się podzielisz? Nie ma mowy, zapytaj Emmę. To jest naprawdę pyszne. Emma, podziel się ze swoim najlepszym przyjacielem. Nie. No i dobra. A wiecie, co zrobić, żeby chips był jeszcze smaczniejszy? Dodać do niego sosu. A masz! Zaczynamy! To naprawdę jest pyszne. Julia, częstuj się! O nie, ja przecież spłonę! Trzymaj mnie, bo upadnę! Spokojnie, wszystkich nas to czeka. Pozwólcie, że ja zacznę. Ups, to naprawdę piecze. A, dajcie mi wodę! Trzymaj! Weź ode mnie. Nie, ode mnie! Powiedziałam, że ode mnie. Nie denerwuj mnie. Dajcie mi obydwie! O, dziękuję. Julia, teraz ty. Ja? Może lepiej nie. Jedz szybko. Dobra, dobra. A, jestem jak smok. Czuję się, jakby wyciągnięto mnie z pożaru. Teraz ty, Emma. Myślę, że czas na nas. Zgadzam się, lepiej stąd wiać. Jestem silna, dam radę. Co? To cukierki. Czerwone, czyli moje ulubione. Wspaniale. Ej! Chociaż dobrze, że was nie ma.
Raz, dwa, trzy! To wszystko? Takie małe arbuzy? A ja mam arbuza giganta! Jestem mistrzem w krojeniu arbuzów. To wygląda przerażająco. Zachowujesz się jak maniak. Zobaczcie, jaki piękny arbuz. Co się stało? Kurczę, upuściłem go. Wiecie, jak sprawdzić, czy arbuz jest dojrzały? Trzeba w niego postukać. Uwaga, spójrzcie! A, wypuśćcie mnie, nic nie widzę! Czekaj, zdejmę go. Nie chcę zejść, co robić? Wydaje mi się, że wiem. Skoro nie możesz zdjąć arbuza, trzeba z nim żyć. Od razu lepiej. Nadal nic nie widzę, pomocy! O, to brokuły, lubię je. Fu, mam jeść jakąś zieleninę? A ja się cieszę. Z czego się cieszysz? Chyba zwariowałeś. Ja zacznę. To nawet wygląda obrzydliwie. Smakuje dokładnie tak samo. Dobra, ja spróbuję. Zaraz zwymiotuję. Fu! Trzymaj, pomogę ci. Już lepiej. Nie wiedziałem, że tak umiesz. Teraz ja. Czas zjeść mój kapelusz. Brokuły są bardzo zdrowe. Teraz jestem silniejszy, no i zdrowszy. No to nowa runda. Takie malutkie ciasteczko? Wiem, mam magiczny pistolet. Tak lepiej. Daj mi, ja też go potrzebuję. Hurra, patrzcie, udało się. Rośnie jak na drożdżach. Zobaczcie, jakie apetyczne. Pyszności. A teraz ja. Zastanawiam się, jak bardzo można powiększyć to ciastko. Przekonajmy się. Zobaczcie, jak szybko rośnie. Co? Gdzie ono jest? Auć, zostałem zaatakowany. Nie trzeba było się przechwalać. A my mamy Oreo.